No dobra. Witam Was, umiłowani moi, na kolejnym motoflogu. Dzisiejszy motoflog z jazdy. Trochę nerwowo na początku było, bośmy się pogubili. Tak, pogubiliśmy się, bo jak to się nazywa, bośmy sobie tak naprawdę nie przekazali, jak ta ma trasa wyglądać. I ja prowadziłem, w jednym miejscu się zawiesiłem, Ela pojechała w drugą stronę, ja w tą stronę, rozdzieliły nas samochody i w ogóle i się szukaliśmy. No dzięki Bogu, że jest ten interkom, co prawda teraz jedziemy na trzy interkomy i niestety wadą T-koma, czyli Freedcoma, czy jak z tego chińskiego interkomu bynajmniej jest taka, że nie można jednocześnie prowadzić rozmowy w trzy osoby. Myślałem o tak zwanej konferencji, ale połączenia konferencyjne są płatne i to dość sporo, więc tak naprawdę odpadają tutaj tego typu, jak to się nazywa, chocki, klocki. Niestety, jeżeli byłoby to między nami, no to wtedy wiadomo, że tam w ramach usługi jest to darmowe, czy zgodnie z limitem tam tych rozmów, ale tak to wygląda, jak wygląda. Także dzisiejsza jazda jest to taka pierwszy taki długi, chociaż już jeździliśmy dość takie trasy po 40-50 km. No dzisiejsza trasa to będzie chyba najdłuższa, jaką Ela zrobi. Tak myślę, że po tejże trasie trzeba będzie już się pomalutku umawiać na pierwszą wizytę serwisową, czyli pierwsza wymiana oleju u Eli w Benelli. U Eli w Benelli. O, nawet takie zrymowane, fajne wyszło mi. Także pierwsza jazda, pierwszy serwis najprawdopodobniej po dzisiejszym wypadzie będzie musiał zostać zrobiony. Ze względu na to, że i też mamy tam tych kilometrów do serwisu, jakby nie było prawie 100, więc musimy też mieć limit na tych kilometrów na to. A już mamy przejechane ponad 500, więc tak. Pierwsze było wtankowanie motocykla po dokładnym zweryfikowaniu, bo ja się pomyliłem i zamiast wpisać stan kilometrażu, raczej stan przejechanych kilometrów na tymże paliwie wpisałem całkowity wynik, co troszeczkę, można powiedzieć, sfałszowałoby to wyniki, ale dokonałem korekty i mogę powiedzieć, że motocykl pali 1,6, dokładnie 1,60. Takie spalanie ma na chwilę obecną Benelli przy takiej spokojnej jeździe na docierkę, więc naprawdę świetny wynik.
Z jednej strony, no z drugiej strony, no to jazda to z prędkościami motoroweru tak naprawdę, bo tam może raz czy dwa była prędkość powyżej 70 km na godzinę, a tak generalnie prędkości zbliżone do między 50 55, o tak jak teraz jedziemy 52 km na godzinę, z takimi prędkościami się porusza żona, docierając motocykl. Więc przy takich niskich prędkościach, czyli takim, jak to się mówi, kaleczeniu, takiej jeździe a la tomjag, no to rzeczywiście motocykl potrafi bardzo mało spalić. No muszę tutaj powiedzieć, że tam część jazdy, tak naprawdę 100 km to było jechane przeze mnie, więc tu też, mimo tego, że ja ponad stówkę ważę, to też nie jest źle, tym bardziej, że pierwsza jazda to była przełęczą tutaj na nie Jugowską, tylko tą drugą, Boże, zapomniałem, na Jodłownik. Więc nie jest to także wynik zły. Można się tylko cieszyć, że motocykl naprawdę, naprawdę mało pali. No to co jest dla kogoś, kto kupuje taki motor, no ważna, ważna informacja. Także tak to wygląda. Muszę tutaj powiedzieć żonie, żeby więcej troszeczkę siadała, bo siedzi tak, można powiedzieć, ma pozycję boczną. Troszeczkę siedzi więcej na lewym pośladku Elżunia siedzi, zobacz, nie? Zobacz, jak ją widzisz. No tak. Dobra, Kicia. Tu pod górkę trochę ciężko będzie, bo ja sam tu wyjeżdżałem to. Ale trzeba próbować. Ja mam jeszcze ciężej, bo jeszcze mam Sysusia, no. Dawaj. Możesz siadać, synuś. Pomalutku jedziemy. O, kamień uciekł. Bo masz na pewno nóżkę wyciągniętą, dlatego ci... No i tak ma być, bo byś się zabiła, gdybyś... No ja tak samo mam. Ale w KTM miałem jeszcze inaczej, bo mogłem dać jedynkę i dopiero jak puszczałem sprzęgło, to gaz. Bo tam był jeszcze dodatkowy czujnik. No nieźle. Noga wyciągnięta. Jest zajęta droga. Możesz jechać. Możesz jechać.
Kurwa, lepiej niż ja. No i butuj, butuj, butuj.
Na taki wazon?
Tak. Siądź. O, teraz już trochę lepiej siedzisz, bo ty cały czas siedzisz półdupkiem. Siedzisz na tej. Jeszcze spróbuj się przesunąć trochę w prawo. No teraz za dużo. O tak. No nie, siedziałaś inaczej trochę. Ale teraz dobrze siedzisz. Śmieszę się tak z jednej strony. Jesteś niska i wiadomo, że jak się podpierasz którą nogą, to się do tej nogi, to jest, żebyś miała bliżej. No jedź! Prosto, no nie ma innej drogi. Musisz jechać prosto. Bucik do 50, czy tam do ilu chcesz jechać? No, możesz jechać i 70, nie? Spoko. Pamiętaj na tych, że są te uskoki, nie? A znowu się przesunęłaś na... No. Więcej napierasz tą ręką, wiesz? Tak, o tak siedzisz, wiesz? Lewą, lewą, na lewą stronę, o tak. No, no, ja wiem, że ci łatwiej jest. No tak śmiesznie wygląda to, jak jedziesz za tą, tak jakby był ten motor krzywy. Ale niekiedy jak jedziesz ten, no... No właśnie, no ale nie siedzisz krzywo, teraz siedzisz prosto. Teraz idealnie siedzisz. No bo tak, no bo tak środek ciężkości jest, dlatego na przykład jakbyś wyszła na pustynię i byś szła w jedną stronę, na przykład gdzieś ten, to i tak wrócisz do tego miejsca, do którego przyszłaś, bo będziesz szła, no będziesz w kółko chodziła. Takie ślimaki kręciła. Bo zawsze na jedną stronę cię będzie ściągać. Widoki piękne. Widoki piękne tutaj na masyw Śnieżnika. Gdzie ty jesteś?
Nie, no broń Boże ciebie. Jesteśmy z podporządkowanej. No, takie dziwne, że taka kurwa chujowa ulica ma pierwszeństwo. No, z podporządkowanej wyjeżdżałaś. Znak stał. O, sidecar. Poczekam na ciebie, aż dojedziesz. No to już jedź, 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 nie czekaj na tego. Dobra, witam was umiłowani moi na kolejnym motovlogu. Próbuję już od któregoś momentu <laughs> nagrać cokolwiek, ale nic mi się nie udaje. Problemy natury sprzętowej najprawdopodobniej powodują to, że <clears throat> jak mam wszystko w porządku z kamerą, to coś gubię zasięg w pilocie. Jak mam coś w pilocie, to mi w kamerze nagle się okazuje, że się bateryjka skończyła. Także tak to, że wygląda dzisiejsza sprawa, dzisiejszy wyjazd rodzinny w trójkę na motocyklach.
Elżbieta solo i my z synem Łukaszem duo. Także jesteśmy w komplecie. Dzisiaj już za nami grubo ponad 100 km. Można powiedzieć, że już około 120 zrobiliśmy tych kilometrów dzisiaj, a może i więcej. Żona mi tu podpowiada, że 140. No i jeszcze przed nami przynajmniej z 60-70 km. Dzisiejsza jazda jest, jak to się nazywa, takim pierwszym chrzestem, można powiedzieć, w takich długodystansowym mojej żony, no i jej sprzętu, czyli Benelli BN125. Tak pokrótce chciałem tutaj, mając okazję, się cokolwiek wypowiedzieć na temat moich odczuć co do tego motocykla. Moim zdaniem, bynajmniej jak do tej chwili, motocykl spisuje się rewelacyjnie. Nie zadławił się, nie szczelił, nie prychnął, nic się nie odkręciło, nic się nie urwało. Przejechał 500, prawie, no już chyba więcej niż 500 km, gdzieś około 600 km. Jak na razie żadnych wad fabrycznych, tudzież jakichś innych nie odkryłem, więc jest to dla mnie ważna informacja, że taki motocykl no jest dobrze wykonany, więc to, co niektórzy mówią, to się sprawdza, że ten motocykl rzeczywiście jest solidnie wykonany. Nie chcę tutaj ściemniać, bo już sobie tak powiedziałem, że jeżeli by cokolwiek się działo, to bym po prostu powiedział na jego temat, że coś jest niecacy. Jedyne co, to mogę zwrócić uwagę, że łańcuch jest słabej jakości i teraz, jak to się nazywa, na dniach noszę się z zamiarem wymiany tego łańcucha na coś lepszego. Póki te zębatki, które są w dobrym stanie, chcę jeszcze na te zębatki założyć. Czekaj, tutaj miałem skręcić, tu miałem skręcić. To nie będzie jechał. Także o czym to mówiliśmy, bo z kontekstu wypadłem. Aha, o Benelli. Na razie, jak mówię, Benelli spisuje się świetnie, żona na niego nie narzeka. Oprócz tego, co mogę powiedzieć na tutaj, co będzie trzeba wymienić, to jest łańcuch, ale to generalnie jest wszystkim przypadłość większości motocykli takich budżetowych. Ja mając KTM-a, który kosztował też W granicach 20 tysięcy złotych za taki motocykl trzeba było dać. Tak naprawdę łańcuch był też beznadziejny i tylko dzięki temu, że jeździłem bardzo delikatnie, naprawdę bardzo delikatnie, to mi ten łańcuch wytrzymał chyba 13 tysięcy kilometrów. Więc też niezbyt to był wysoki wynik. O, tutaj widzę, że pan to jest całkiem w ogóle w szoku. Się z motocyklem nie potrafi minąć. No cóż. Więc to zrobimy, póki jeszcze te zębatki są w dobrym stanie, bo można powiedzieć nowym. Nie są nigdzie wyhuśtane. Ja dokładnie nie wiedziałem, jaki łańcuch kupić, ile tych ogniw. I teraz tak się zastanawiałem, gdzie tutaj tą informację zasięgnąć i co mi się udało dowiedzieć. O, będziemy się ścigać z Kawasaki. No i chyba nie będziemy się ścigać, bo gościu pojechał niczym Ghost Rider. Także wysoką prędkością. Także będziemy ten. I co się dowiedziałem na temat łańcucha? No będę szukał łańcucha, no wiem, 428 i taki jak pasuje do Benelli TNT. No, mam też zamiar tutaj za radą kolegi Kowala pochylić się nad ewentualną wymianą zębatki przedniej na większą. Czemu to? No, żeby zwiększyć trochę prędkość i ewentualnie elastyczność, bo strasznie tutaj szybko 1, 2, 3, 4, 5 i tą piątką można jechać w sumie od 30 do maksymalnej prędkości. Ja oglądałem trochę filmów o Benelli i o prędkości maksymalnej. Dla mnie to jest takie nie do pomyślenia, że na oryginalnej zębatce, którą tu się montuje, osiąga się na piątym biegu osiąga się prędkość, że jest odcinka, więc no trochę to jest moim zdaniem źle dobrane przełożenie, bo na tym ostatnim biegu nie powinno być możliwości osiągnięcia odcinki. No rozumiem na czwórce, ale na piątce.
I to ta prędkość tam się chyba tam licznikowe było 118 czy 120 licznikowe, to no tam ktoś z górki jechał, ale i od razu było tu, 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 tu i coś tam, tu, tu, tu. Także tak to wyglądało. Dlatego sobie tak pomyślałem, że dobrze byłoby wymienić tą zębatkę, co spowodowałoby to, że to osiągnięcie ewentualnej odcinki na tym piątym biegu nie będzie w przyszłości możliwe. Oczywiście, jeżeli będzie już dotarty, bo na razie z takimi prędkościami ani ja, ani żona nie podróżowaliśmy. Motocykl jest na dotarciu.
Dziś, jak widzicie, całą rodziną, moja latorośl Łukasz, moja małżowinka Elżbieta i ja, Tomasz Tomjag. Razem podróżujemy. Nastukane już tych kilometrów trochę mamy. Będzie już z 200 może? Może nie. Także teraz mamy piękny widok na Duszniki Zdrój. Za moment będziemy tam na dole. I teraz z zakrętu wrócimy do chatki. Także pomalutku ruszamy. Wycofaj do przodu. Zresztą możesz już zapalić silnik i jechać. Możesz stanąć. No ale tam 20 było, nie?
To 190 km dzisiaj. No to chodź. Jedziemy. Także dokładnie 190 km dzisiejszego dnia. Już poczekam na Elę. Żuniu, jesteś gotowa? Jesteś tu gdzieś? No dobra, bo cię nie widzę ani w...
Także mnóstwo motocyklistów. Mnóstwo.
Jeszcze wielkie podziękowania dla was wszystkich, którzyście byli ze mną na tej w trakcie, czyli Boże, źle. Wszystkim wam należą się podziękowania za to, że przetrwaliście i obejrzeliście do końca ten vlog. Mam nadzieję, że się nie zanudziliście. My spędziliśmy dzisiaj superancki dzień. Super, hiper rancki dzień, bo naprawdę nie spodziewałem się, że w ciągu jednego dnia można zaliczyć tyle. Bo dzisiaj zrobiliśmy Kotlinę Kłodzką w pigułce. Wszystkie ważniejsze trasy. Trasę 100 zakrętów, autostradę śródsudecką pełną. Bynajmniej ten odcinek tutaj nasz, nie? Zieleniecki odcinek. Czarną Górę. Fu, co ja gadam, nie Czarną Górę, tylko Spaloną. No Czarna Góra nam została. Ale to jeszcze czas. Także świetnie się dzisiaj bawiłem. Z moimi najbliższymi i z żoną, i z synem. Tyłki nas trochę może będą bolały. Ele ręce, mówi, że ją ręce bolą. Ale trzeba przyznać, że świetnie sobie dzisiaj radę dała. Jestem z nim dumny i tymże optymistycznym, jakby to powiedzieć, akcentem kończę dzisiaj mojego vloga. Do zobaczenia do następnych. Trzymajcie się cieplutko. Pa!